Hej, bestie.
Hej. A może zrobimy grupkę?
Okej.
Nikogo nie ma.
ABC. Siemaneczko wszystkim, MG do grupki.
Tak.
A może jak jesteśmy już we trzy osoby, to zrobimy face reveal. Nazywam się Kamil, mam 15 lat i to ja.
Git.
Ładny. Dobra, teraz ja. Nazywam się Oliwia, mam 16 lat. I to ja.
Ładna.
Ładna moja bestii. Okej, to teraz ja nazywam się Maja i mam 16 lat i to ja.
Git.
Ładna moja beszti.
Mgi dodać kolegę na grupkę.
Tak.
Siemaneczko.
Ej, Oliwia, chodź na PV.
Okej.
Oliwia, po ty mi się podobasz.
Ty mi też. To zostajemy razem.
Tak. Chodźmy powiedzieć wszystkim.
Okej.
Musimy wam coś powiedzieć. Jesteśmy razem.
Jesteśmy razem.
Ej, chcecie do mnie to przyjść? Na nockę.
Part 2 na 60 like like.